I witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony PiRadiusz i kontynuujemy naszą przygodę z Neoscavengerem w kolejnym odcinku z cyklu Droga. I teraz tak, mamy dzień, będziemy ruszać dalej, mamy wielkiego kaca. Kawa jakoś specjalnie nam nie pomogła. Gdzie to jest? Tak, kawa nie pomogła, dalej mamy ból głowy, dalej <laughs> mamy wymioty i się pocimy. To jedyne chyba, co nam kawa dała. I to tyle. Podejrzewam, żeby nam przeszło, powinni, musielibyśmy napić się hektolitrów wody. No mam tutaj w tych dwóch butelkach wodę, więc zobaczymy, czy to w ogóle cokolwiek pomoże. No i dobra, nie mamy już żadnych zapasów wody, więc teraz by się przydało je uzupełnić. Tutaj mamy jakieś źródełko, więc możemy się wrócić. I chyba od tego zaczniemy, od tego zaczniemy ten odcinek. Dobra, zobaczmy, co my tutaj takiego mamy. Mamy boróweczki jeszcze, czerwone i żółte, biało-żółte, nie wiem, nie mam pojęcia, które są zjadliwe, które nie. Czerwone chyba nigdy nie były zjadliwe. Aha, jeszcze jedno. Prawdopodobnie będziecie słyszeli gdzieś tam w tle samoloty. Mieszkam stosunkowo blisko niewielkiego lotniska, a że teraz jest sezon, to sobie skaczę spadochroniarze i od czasu do czasu nad osiedlem przelatuje właśnie jakiś taki E, samolocik. Smutny samolocik, tak. E, dobra, w każdym razie napijmy się jeszcze, dopóki nam nie przejdzie ten kac. Chociaż nie wiem, czy to w ogóle cokolwiek da, ale zobaczymy. Nie, to nic nie dało. Już tyle wody wypiliśmy i dalej mamy wielkiego kaca. No dobra, może przejdzie. Na razie to nie wpływa w żaden sposób na naszą ruchliwość, chyba że w walce to będzie miało duże znaczenie. Dlatego teraz będziemy unikać za wszelką cenę walki jakiejkolwiek. Yy... Dobra, czy jeszcze coś zrobimy? Zrobimy. Jeszcze wyciągniemy trochę wody. Tak, żebyśmy uzupełnili nasze zapasy. Czy to jest... Nie, okej. Czyli to zrobiliśmy troszkę źle. Tak, po dwie kropelki do każdej. Da się w ten sposób to zrobić? Nie da się. Ciekawe, od czego to zależy. No właśnie. Czyli to jest troszkę takie dziwne. No ale dobra. Niech i tak będzie. Dobra, w takim razie teraz, moi drodzy, musimy wybrać kierunek, w którym będziemy się ruszać. O właśnie, teraz to może być słychać. Jeżeli to będzie za głośno, postaram się, albo nie postaram się, po prostu zamknę okno. I chyba to będę musiał zaraz zrobić. Poczekajcie moment. Dobra, już jestem. To jest o tyle fajne ten samolot, że to mi się kojarzy z latem zawsze, z takim sezonem letnim, właśnie jak teraz. I wakacyjnym, no ale jednak przy nagrywaniu jest to dosyć uporczywe. I okej, dobra, w takim razie ruszamy. Myślicie, że na północ pójdziemy? Dobra, idziemy na północ w takim razie. Wejdziemy sobie na wzgórze i mamy tutaj takie rozwidlenie fajne.
I ktoś nas ściga. A, okej, to plemię. Plemię, które, no właśnie, mogłem w sumie zagadać z tą osobą, ale może nas jeszcze dogoni. Ja w każdym razie wejdę tutaj na kolejne wzgórze i zobaczymy, co tutaj jest. Nic nadzwyczajnego nie ma. Na razie mamy stosunkowo puste tereny. Eee, co się stało? Okej, mamy zjazd po kawie. W sumie nigdy nie odnotowałem czegoś takiego u siebie, więc jest to trochę, troszkę dziwne. Ale dobra, zaraz zobaczymy, jak mocno to wpływa. W ogóle nie wpływa, przynajmniej nie na nasze punkty ruchu. I w dalszym ciągu mamy ból głowy i dalej wymiotujemy. To musi naprawdę bardzo nieciekawie wyglądać. Sprawdźmy jeszcze nasze mięso. Ok, jeszcze się trzyma, więc jest dobrze. Głodni nie jesteśmy, jest, tylko szybciej się męczymy. A, tak chyba wpływa ten kac. Dobra, wiecie co, tak się zastanawiam teraz, czy się wrócić właśnie do tej postaci, która tutaj była. W sumie ostatnim razem, kiedy zwiedzaliśmy wioskę właśnie tych, no tego plemienia, ona była opuszczona. Powinien tam ktoś być, ale ona była opuszczona. Dobra, wiecie co, wracamy się i zobaczymy, czy ktoś tutaj jeszcze będzie. Nie, chyba nie, ale zobaczymy. Zatrzymamy się na turę, poobserwujemy teren. Nie, nikogo nie ma. Dobra, uciekła. Bo to chyba kobieta była, z tego co pamiętam. No to w takim razie przejdziemy się do najbliższej wioseczki. Tutaj już mamy jakieś karawany. Właśnie, to są karawany. Przypomniało mi się takie ruchome domki. Yy, dobra, co my tutaj mamy na miejscu? Butelkę, pustą butelkę. I to tyle, ale przeszukamy może któryś z tych domków. Um, Okej. Coś możemy znaleźć i coś znaleźliśmy. Co my tu mamy? Kolejny kij baseballowy. Dużo kijów baseballowych. Nie wiem, czy to jest kwestia modu, czy to jest kwestia e, zmian w grze. Do tego mamy mąkę. Mąkę, którą możemy wykorzystywać e, przy przygotowywaniu różnych e, potraw. Ale teraz nie znam żadnych przepisów, przynajmniej nie pamiętam żadnych przepisów na przygotowanie czegoś z mąką, także raczej tego nie wezmę. Zresztą i tak za bardzo miejsca nie mam. Nie, no troszkę miejsca jest, ale mąka jest taka. I mamy tackę plastikową. Nie byłoby to złe, gdyby miała sznurek. Uuu, okej. Dobra, moi drodzy, to jest wyjątkowo już teraz nieciekawa sytuacja naszego bohatera. Jesteśmy otruci. Nie wiem, co ma znaczyć ta dwójeczka. Być może jest to jakiś umowny status, powiedzmy. W każdym razie mamy zat- właściwie zatrucie. Zatrucie czy otrucie? Chyba otrucie było śmiertelne. W takim razie zatrucie. Jesteśmy zatruci i do tego mamy biegunkę, jeśli dobrze pamiętam. Okej, w takim razie tak chyba bardzo się odwadniamy przez to. Chyba raczej na pewno. W takim razie, ale mamy tutaj źródło wody, więc nie jest źle. Hmm, tylko czekajcie, bo ja powinienem w ogóle uzupełnić chyba zapasy patyczków? Nie, jeszcze, jeszcze jest okej. <clears throat> Jeszcze jest okej, powinno nam starczyć tego, ale tak chyba zrobimy, bo zapada noc, więc trzeba po prostu przygotować sobie nasz standardowy namiocik. I, i, i... No proszę. A to ci nowość. Możemy sobie przygotować jeszcze taką torbę. Hmm. Dlaczego wcześniej na to nie wpadłem? Okej, czemu by nie? Pytanie tylko, ile to wymaga. Ile to materiałów wymaga, żebyśmy zużyli. Czekajcie, czekajcie. Tak, weźmiemy sobie jedną, jedną płachtę materiału, do tego, a jeden sznureczek. Czy to wystarczy? Nie wystarczy, czyli pewnie trzeba zużyć troszkę więcej tego materiału. Eee, nie, to może nie być kwestia materiału, to może być kwestia sznurka. Będziemy dokładać powoli i zobaczymy, czy w ogóle coś z tego wyjdzie. Nie, czyli to chyba jednak jest kwestia materiału. Też nie, aż trzech? Naprawdę to wymaga aż trzech? Okej, czyli stosunkowo dużo materiału to wymaga. Mhm, dokładnie tak. Dużo sznurków i dużo, i dużo materiału. Problem w tym, że jeżeli to wykonam, nie będę miał pod czym spać. Ehm, Ale ten worek mógłby być dosyć przydatny. Można go przewiesić przez ramię najwyraźniej. I moglibyśmy w nim umieścić różne rzeczy. Hmm. Cholera, teraz mam dylemat. Jest to naprawdę dobra rzecz. Chociaż z drugiej strony mamy plecak, więc teraz pytanie, czy, z, czy mając ten plecak, czy mając ten plecak będziemy w stanie założyć coś jeszcze na siebie? Myślę, że tak, aczkolwiek... No kurczę, mały dylemat. Dobra, wiecie co? Spróbujemy. Spróbujemy z tym workiem. Zawsze to jakaś nowa rzecz. Rzecz, której nigdy w sumie nie wykonałem i tak jak mówię, nie wiem, czy to jest kwestia właśnie modu, czy, czy oryginalnej gry. Ale to tak jak mówiłem, te wszystkie nowe rzeczy są tak zintegrowane z grą, że po prostu nie wiadomo, czy to już, czy to było, czy to jest coś nowego. Dobra, zrobimy sobie woreczek. E, zostały nam jeszcze. No dobra, okej. Eee, chyba nie, chyba niestety nie. Okej, no to w takim razie albo zmarnowaliśmy materiał. Tak, chyba zdecydowanie tak. I...
Czy ja czegoś tutaj nie wziąłem? A, dobra, okej, tutaj był, tutaj mieliśmy sznurki w kieszeni. Mm, dobra, ale myślę, że nie ma się co załamywać. Może uda się to z powrotem zamienić właśnie na materiał i na sznurki. No dobra, przynajmniej się czegoś dowiedziałem, czegoś nowego. I możemy sobie spokojnie już teraz z czystym sumieniem przygotować się namiot. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Coś mi tutaj nie gra w tym momencie. Na pewno nie potrzebuję aż... Czekajcie, czekajcie. Co? Coś jest nie tak. Po prostu sam się zakręciłem w tym momencie i muszę zerknąć na nasze... Gdzie to jest? Oj, nie tak. Tak. Gdzie my mamy? Gdzie my mamy jakieś... Okej. Dwa kawałki. Okej, dwie gałązki, jeden kawałek i dwa sznurki. Dobra. Przez moment najzwyczajniej w świecie zgłupiałem, ale, ale okej. Zdarza się każdemu. Chociaż z drugiej strony, kurczę, tutaj mieliśmy jakiś... Ach, dobra. Czyli to było zupełnie niepotrzebne. No dobra, dobra, dobra. Rozumiem, należy mi się brawa, tylko że krótkie za, za to niepotrzebne kombinowanie. Dobra, włóżmy to z powrotem do plecaka. Gałązki też możemy sobie schować. Ogniska tutaj raczej nie musimy robić. No dobra, wszystko jest tak, jak być powinno. Ja jeszcze tutaj zobaczę tylko, czy... Albo nie, albo nie. Dobra, na pewno schowamy swoje ślady. Poczekamy, aż zmrok zapadnie i pójdziemy sobie po prostu spać. No nic nadzwyczajnego, co tutaj robić w zniszczonym świecie. Um, powinniśmy się też schować, tak sobie myślę. Nic w pobliżu nie ma, w sensie żadnego przeciwnika, żadna osoba nas nie obserwuje. To jest trochę niepokojące z jednej strony. Czuję się jakby coś, jakby coś za moment miało wyskoczyć, ale to tylko takie moje przeczucie. Nie wiem, czy dobre, czy nie. No ale dobra, myślę, że nie ma co tego przedłużać, nawet nie ma co robić w takim razie. No to cóż, mam nadzieję, że Filip wydobrzeje. Chociaż czekajcie, może są jakieś leki. Um, antybiotyki. Czy to coś pomoże? Wątpię. Chociaż może, może. Hmm.
Okej, nasz system, system immunologiczny nie jest, tak, nie jest taki zły, jakoś daje sobie radę, więc myślę, że nie ma sensu tego używać. Po prostu to jest status, który gdzieś tam przejdzie sobie. Więc musimy się z tym przemęczyć, a właściwie to Filip musi się z tym przemęczyć. Tylko damy mu trochę picia, co? Żeby się chłopak aż tak mocno nie męczył z tym. Nie, jeszcze raz tylko sprawdzę mięso. Mięso jest w całkiem niezłym stanie, dobra. Nie ma co kombinować, trzeba po prostu się położyć. Okej. Jesteśmy w całkiem niezłym stanie i idziemy spać. Pewnie obudzimy się w środku nocy. Okej. Jaka jest nasza sytuacja? Całkiem niezła, całkiem niezła, trochę chce nam się pić, ale nic dziwnego. Pewnie, oj, nie tu. Pewnie nieźle się odwodnił biedaczek. Tak, zdecydowanie tak. Został nam, zostało nam zatrucie. Jeszcze nie wiem do końca, jak to wyleczyć. No ale spodziewam się, że to też z czasem minie. Podobnie jak ta nasza biedna <laughs> sraczka. Dobra. Czy uda nam się jeszcze trochę odpocząć? A rano pójdziemy sobie tutaj na północ, gdzie było to źródełko. Tam sobie uzupełnimy płyny. Okej, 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 starczy. Dobra. Yy, dobra, teraz możemy sobie pójść tutaj. Yy, czy to wszystko? Nie, nie wszystko. Tutaj coś jeszcze jest. Mamy gazetę, mamy <laughs> środki przeciwbólowe. Tutaj mamy jeden, ale to jest coś innego. Są troszkę inne, dobra. Chyba to tak nie zadziała. Chyba nie mam miejsca już na nie. Trzeba będzie coś wykombinować. Nie, no nie jesteśmy jeszcze aż tak głodni, żebym to wszystko zjadał. Nie, uda się. Pyk. Proszę bardzo. I tak pomieściliśmy do naszej pięknej, cudownej torby bez dna. E, tutaj mamy jakąś szwedzką śmierć. Co to jest? E, masowe wymieranie gatunków. Okej. Hmm. Czy coś jeszcze tutaj potrzebujemy? Chyba nie, chyba już wszystko mamy. E, żadnego namiotu tutaj nie mieliśmy, ogniska też nie, więc nie musimy się przejmować. Dobra, możemy wyruszyć sobie bezpośrednio na północ. E, I okej, ten odcinek również chyba wyszedł nam przegadany za bardzo. E, czekajcie, czekajcie, żebym teraz... E... Dobra, w ten sposób. Dobra, pozyskajmy trochę wody.
Napijmy się, a tu sobie uzupełnimy butelkę. Nawet dwie. Okej, w każdej po dwa łyki. Jesteśmy w miarę dobrze wyposażeni. Możemy ruszać. Możemy ruszać do następnej miejscowości, a właściwie osady. Chociaż ciężko to też tak nazwać. Okej, dzień dobry. To pan ma chyba nóż i widelec. Wygląda, jakby chciał nas zjeść. Czyżby to był jakiś kanibal? Ale nie podchodzi. Nie podchodzi skubaniec. Zresztą nie wygląda na zbyt groźnego, no chyba że jest jakimś psychopatą. I rzuci się na nas z tym widelcem i nożem. A tutaj mamy za to dwa domki do zwiedzenia, tylko że mamy mąkę, okulary. Okulary w sumie mamy w dobrym stanie i do tego ze sznurkiem, także tutaj nie mam co wybrzydzać. Jakaś amunicja by się przydała. Jeszcze drugi domek. Hmm. Dobra, zaryzykujemy, użyjemy siły, zobaczymy, co to jest. Nie przywołaliśmy nikogo. Nie zwróciliśmy niczyjej uwagi. Jest jeszcze kawa. Czy ta kawa coś tak naprawdę nam dała, oprócz tego, że się pocimy? Chyba nie. Ale weźmiemy jej sobie więcej. Dobra. A tą puszkę właśnie, czy dałoby radę tą puszkę wykorzystać jako pułapkę? I tu jeszcze mamy wodę, trochę whisky, ale po whisky już mamy złe doświadczenia, także nie dziękuję. Mamy trochę painkillerów. Gdzie ja je mam? Tutaj, więc je wykorzystamy. Ciągle jesteśmy otruci, zatruci. Bożeż ty mój, czemu mi się to myli? A to jest zasadnicza różnica. Yy... Dobra, spróbujemy. Wiecie co, spróbuj... Chociaż, kurczę, ile to jest warte? Dobra, chwila, chwila, chwila. Mamy siedem tych tabletek. One są razem warte trzysta pięćdziesiąt jeden dolarów. Kurczę, gdybyśmy doszli do miasta, moglibyśmy je ładnie sprzedać. Nie, wiecie co, zdrowie chyba jest trochę ważniejsze w tym momencie niż pieniądze. I czemu ja to w ogóle ściągnąłem? Nie wiem. Aha, żeby, żeby kawę wziąć, okej. Yy, czy coś jeszcze? Dobra, to chyba już wszystko. Yy, nic stąd więcej nie potrzebujemy. Chyba że, chyba że pozyskamy może jakieś części właśnie z tego, z lornetki. Nie jestem pewien, czy to w ogóle w jakiś sposób nam wyjdzie i może spróbujemy multinarzędzie. Nie, możemy sobie połowę. Nie, dobra, czyli nic przydatnego z tego nie wyjdzie. Dobra, czyli możemy już ruszać dalej. Niech to tylko zerknę na naszą mapkę piękną. Dobra. Jesteśmy sporo na północ od miasta.
No to pójdziemy sobie w tą stronę teraz. Mamy kolejne ruiny. Tutaj jakby coraz więcej lasów było. Tak mi się wydaje. Okej, zobaczmy, co nas teraz czeka. Dobra, tutaj będą pewnie jakieś walące się właśnie ruiny i... Wiecie co, nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł, żeby to eksplorować. Dobra, spróbujemy. E, nic nie znaleźliśmy, tylko, no właśnie, gość wyszedł z lasu, zaciekawiony naszą aktywnością. Dobra, to miasto wygląda lepiej, więc tutaj się przejdziemy. Okej, dzieciaki. Hmm. Zastanówmy się, co możemy zrobić. Dzieciaki są głodne, chcą jedzenia. Hmm. I widziały, jak wyciągamy jakieś ciasteczka, albo jakieś żelki, cokolwiek. Są głodne. No i znowu mamy... Mamy dylemat. Już kiedyś go mieliśmy, ale nie pamiętam dokładnie, o co tutaj chodzi. Mm. Nie, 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 nie. Jeżeli oddamy całe swoje jedzenie, to to będzie problem. Eee. Hmm. Zrobimy tak. Myślę, że to będzie w miarę rozsądne wyjście. Nakarmimy jednego dzieciaka, ale pozostałe niech wiedzą, że to może nie być dobre. Że nie jesteśmy aż tacy hojni. No dobra, dziewczynka pożera to, co jej daliśmy. No właśnie. Coś dostaliśmy. Okej, czyli to są te ciasteczka, które znaleźliśmy. W sumie i takich nie przejemy tak <laughs> naprawdę. Więc w gruncie rzeczy mogliśmy je, mogliśmy nakarmić wszystkie dzieciaki. Okej, czyli to chodziło o te zapasy, które znaleźliśmy, czyli te wszystkie zapasy, te wszystkie ciasteczka mogliśmy im spokojnie rozdać. To nie chodziło o to mięso, które, które mamy przy sobie, które swoją drogą powoli zaczyna się psuć. No dobra, sorry dzieciaki, ale... O, w gruncie rzeczy nie jest tak źle. Patrzcie, i tak wszystko zjedliśmy. Dobra. Tak, jestem potworem w tym momencie, wiem. Okej, moi drodzy, powoli czas zbliża się do końca. No niewiele tutaj zrobiliśmy, w sumie niewiele przeszliśmy. Znowu odcinek przegadany, ale w dalszym ciągu żyjemy i to jest dobre. Ale póki co trzymajcie się, słuchajcie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.